Okej, jesteśmy z powrotem. Witam po przerwie. Wszystko zmieniłam? Wszystko zmieniłam, okej. Dobra. I teraz będziemy grali w grę Cat Inside. To jest taka, wiecie, rekreacyjna, przygodowa gierka za parę złotych dosłownie. Są jakieś 4 etapy. Jest oczywiście pomarańczowy kot. Jest dziewczynka. I tym pomarańczowym kotem chyba jesteśmy my. Nie wiem, tak mi się wydaje. Ojej, kocie uszka jeszcze. Z Hodela. <laughs> Cześć, Bladylisku. Nie wiem, czy się z tobą witałam, czy nie. Boże, już nie ogarniam, kto jest na tym live'ie. Okej, <laughs> dziękuję, Seba. Zobaczymy, jak to... No, gotowe do uruchomienia. No to graj. Gro. Mam nadzieję, że się pokaże, bo jak nie, to ja nie wiem. Nie. A nie, pokaże się. Okej, dobra, super. Aha, bo tu się pewnie tak wybiera. Aha, bo tu się jakoś inaczej steruje. To jest takie dziwne. Z i X. O. Czemu resolution jest takie... Aha, bo to nieważne. Nie! Nie chciałam. Czekaj. Return to title. Seba! <laughs> Dopiero przyszedłem. O, dzięki Bogu nie zrobiłam wtopy takiej bardzo dużej. <laughs> Cześć, Michu. Hejka. Czekajcie, bo chciałam zobaczyć... Bo to można w ogóle grać po angielsku, albo po japońsku, albo po chińsku chyba. Nie wiem, nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że nie będzie za głośno, ale chyba jest okej. Ale tu były gdzieś, kurcze... Jak się steruje. To się pokazało tylko raz na samym początku i dupa, i zniknęło. No dobra, to... W każdym razie przynajmniej ogarnęłam, że Z się coś robi. Kitku jest zamknięte w klatce. Jakaś dziewczynka tu chodzi. Kitten, you are locked up too. Jesteś zamknięty. Do you know how to get out of here? Chyba nie. Maybe I should put you out first. Okej, uwolniła mnie, to miłe. Weź japoński. No na pewno.
<laughs> Nie, nie udało mi się przejść tamtej, Mikołaj, więc zmieniliśmy na grę o kotku pomarańczowym. A, bo ja mogę X-em miauczeć i ja ją wołam chyba. No, przyłaź tu, daj mi żryć. Daj mi żryć! No tu, no. Daj mi żryć. Kitków po czasku. <laughs> Będę za nią łazić teraz. Weź ją ugryź w piętę! O wow, ja mogę skakać. Ale nie mogę wyżej tu. To jest jakaś platformówka? Boję się. There is strange key in the pocket. <gasps> Aha. I ona to zbiera i w ogóle ląduje to w jej kieszeni, a ja to co? No weź ją ugryź w piętę. Boże. Głupi kot. 3 minut już wiesz, jak manipulować człowiekiem. Oczywiście. Ona mówi, że put out kotka i ma na myśli wyciągnąć z klatki, ale po angielsku to znaczy pozbyć się kota. O nie! Ale hamuwa. Aha, bo ja tu mogę wejść po schodach. Super schody są. 10 na 10. Zrzuć wazę! O, tak, to bardzo po kociemu. I teraz ją zawołaj. I powiedz, że waza cię zaatakowała. Weźmy ten strange key from the pocket. O, idzie tu. Aha, i nic nie powiedziała na to, że wazę rozwaliłam. Spoko. No chodź tu. Searchuj biurko. Tam mogą być ważne rzeczy. A tu? Tu sprawdź. The top shelf of it seems to be missing a book. <gasps> O nie, musimy książkę znaleźć. Schody czy bookshelfa? <laughs> Schody były. <laughs> Aha, ściągać niebieskie. Już ściągam się niebiesko. Śmiałabym się, jakbyś wzięła klej i zaczęła ją składać. <laughs> A tu? Tu searchuj. Zawsze przy łóżku są jakieś brudne sekrety. No chodźże tu! Dziołcha! Boże, ty masz rułę. W ogóle <laughs> jak to kot, patrzcie.
Tu searchuj! Patrz, tu jest tajna dziurka. Tam jest tajna dziurka. Weź wsadź klucza tam. There is a keyhole in the wall. No a nie możesz wsadzić klucza? Jak ja mam wsadzić klucza tam? To jest jakiś bullshit. O, jeszcze tryskanie cytrynką. No proszę. Się rozbawiliście? Parkujący kot. Co ty trzymasz przy łóżku? Brudne sekrety. Ej, bo ona nie chce wsadzić tego klucza. Jak ja mam ją zmusić? No, idziemy wyżej. Hops, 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 hops. To jest jakiś strych. Ej, może ten klucz jest tutaj. Chodź tu! Chodź tu! Dziunia! Skrzynkę znalazłam ze skarbami. Szukasz zaginionych pieniędzy z komunii. O nie! O, rozciąganko. Dawno nie było. Akurat mogę się porozciągać, zanim ona tu dojdzie. Brudne skarpety. This is a record is for the phonograph. Uuu. Będziemy słuchać muzy. Będziemy słuchać metalu. Chodź, Dziunia. Można zejść jeszcze niżej? Jeszcze te wszystkie piętra? Tu jest ten fonograf. <gasps> Z piwnica! Patrzcie. Jeszcze jest piwnica. Dziunia, chodź tu. Sirczuj. No, ona strasznie wolno chodzi. Jest taka niedociumana jest. No nie wiem, jesteś młoda, powinnaś, kurczę, biegać, skakać. Nie wiem. A nie powiesz mi, że brakuje kawałka lustra i trzeba znaleźć? Never mind. Jezus, myli mi się to miauczenie ze skakaniem. To jest urocze, że my wabimy Dziunię miauczeniem trochę jak to zapalenie światła w Experience. No, prawda, praca. <laughs> Są kotki w piwnicy, tak. Jak zobaczyła swoją linię, to rozbiła lustro. Ja nie jestem aż taka młoda jak ona. No. It's the right way to do it. There is a small key. This is not my fault. Aha. Czekajcie, gdzie my mieliśmy ten small key? To nie tu było. Skacz, kocie. Szybciej. Biegaj. Tu był small key. Tu przy tej szafie coś było.
<laughs> Tu, Dziunia, chodź. Czym jest klucz, to nie moja wina. No właśnie, mam wrażenie, że coś jest nie tak z tym tłumaczeniem. Aż wyrzucić kubeczek po jogurcie, wyrzucasz łyżkę. Ej, czasami mi się tak zdarzało. Boże, masakra. Ja jestem podobno młody, ale jak ktoś mnie woła... No tu, Dziunia! There is a small room here. Here. Boże. Ślamazarze, że także staje po stronie Dziuni. O nie! Tu, Dziunia! Dziunix, tam. Tam. Tam coś jest. A book with difficult words. O nie. <laughs> Książka z trudnymi słowami. Super. Tutaj. Tu, Dziunix. Widzisz, kot wie lepiej od ciebie. Looks like it was here. A fragment of a mirror. To idziemy poskładać lustro teraz. Encyklopedię. Tylko ja jestem jedynym człowiekiem na świecie, któremu nigdy nie zdarzyło się wyrzucić łyżeczki do kosza opakowania. <laughs> Nie no, przypuszczam, że są jeszcze takie osoby. Ale mi się zdarzało. Dziunia, tutaj. Ale ona ma dużą głowę. It looks like it was here. <gasps> Przenieśliśmy się gdzieś. Through the looking glass. <gasps> Jesteśmy teraz Larą Croft. Well, is this a cave? Transfer magic? Uuu. Tu, Dziunia. To jest jakiś przycisk tu jest! Mówię ci. Dziunia, gdzie ty idziesz? Zeżrą cię tam. Jest jakiś pająk się spuszcza. A stone statue that looks very coś tam. Jeszcze raz mi powiedz. Aha, zeżarłam mushrooma. Fajnie. No, ma ubranko. Wiem, jak kot ma ciężko, gdy trzeba czekać na człowieka. I nagle magia stuk. Wpadnie baba w pułapkę. <laughs> I umrze. Nie, proszę nie umierać. A tu mogę wejść? Tu Dziunia. Tu Dziunia nie idziemy? Nie mogę przejść, a tam? Tam jest jakaś dzida na górze.
Dziunia. Chodź tu. Gdzie ty poszłaś? Chodź tu. No chodź tu. Czemu ona nie może przejść? Aha, bo tu są schody i tu mogę wejść. Tam jest mushroom. To są ważne rzeczy, Dziunia. Robotem się podniecił. <laughs> No posąg. <laughs> Weź, bo tam jest grzyb, Dziunia. Aha, i nic mi o tym nie powiesz? O, patrzcie! Ej, mogę się wspinać. Czekajcie, bo to jest trudna platformówka teraz. Ej, mogłabym się wspiąć i wskoczyć na ten kafelek wystający. Ja chcę tego grzyba. O, a ty jak się tu znalazłaś? Skubana. Rattan is very strong in the sunshine. <gasps> Grzyb. Kolejny grzyb. No ale to mi nic nie da. Aha! Ja coś jeszcze znalazłam. Jakąś dzidę. Kawałek dzidy. No to ten, tu. A, ja mogę tak skoczyć. A, that's interesting, ale nie mogę tej dzidy zrzucić na dół. Czekajcie, muszę tamte. O. O. Ja chcę grzyba. O, bardzo dobrze. Mam trzeciego grzyba. Co temu kotu stanie się, jak zje wszystkie grzyby? Nie mam pojęcia. Kotek przypomina mojego biednego kotka Niutka. Z kolei Niutek przypomina mi o mojej zmarłej babci. O nie. Zabijmy Dziunię dzidą i przejmijmy jej tożsamość. A, Dziunix! A może ty tą dzidę tutaj ten... Mamy kawałek dzidy. Mogę tego pająka zażreć? No myślę, kurde, on pewnie chce tą dzidę, ale jak ja mam mu tą dzidę załatwić? Tutaj nie mogę.
Widzę, że dobrze parkurzysz. Może dam więcej parkurów? Nie. Miau, miau, miau. No, zrób coś, Dziunia. Aha, i ona jest na dole i ona nie ogarnia, że ma wejść na górę. A, dobra. Raton will be useful. Okej. Tu chodź. Trzeba tą dzidę ściągnąć. Tam. Ojej, jak zarzuciła. Kto ją zgubił? No. Jak myślisz, Dziunia? Patrz, tu jest taki ładny posąg. Wsadź tę dzidę. Daj mi uszy i przy okazji wyłącz cytrynkę. Aha, okej, już. <laughs> Przepraszam. <laughs> Już zaraz wyłączę. Ojej, jakiś szmaragd dostałam. Szmaragd. Za to mieliście dłużej cytrynkę. <laughs> Sirczować, żeby wzięła, no. Cytrynka zostanie z nami na zawsze, aż zgnije i zostanie limonka. Dziunia z White Noise, ten sam poziom kumania. Dobra, ale gdzie ja mam ten klejnocik wsadzić? Gdzieś tutaj? A, bo tu oczku brakuje klejnocika. Chodź tu, Dziunix. No. <gasps> Tworzyło się jakieś przejście. O, to jest kolejny mushroom. Zeżarłam. Weź tego młota, może się nam przyda w sumie.
Looks like a hammer. Might be useful. No to weź go. No, dobra. Dobra, sorki, ale muszę zrobić jeszcze małą, krótką przerwę. Za 3 minutki do Was wrócę.